Tu jest suczka biało-niebieska. Ona będzie miała niebieskie oczy. Ej, pokaż się, mała. Dobra, zaraz ją zobaczymy jeszcze. Tu jest suczka biało-czarna, taka panda. Z końcówką ogona białą też. Tu jest suczka, taki dalmatyńczyk. Łaciata taka, łaty ma takie nie czarne, a takie marengo. I tu suczka też prawie że cała biała z czarnymi kropkami takimi. 8 suczek łącznie jest. Dzieciaki.
No to fajne.
Ej, biała, biała. Chodź tutaj, pokaż się.